Na skraju powiatu pod kasztanami stoją panienki z seks usługami, a w tej usłudze młode ślicznotki każdemu chłopu zrobią łaskotki. Kiedy się zjawię znowu zmęczony, bo się by dostałem z opieki żony, to już blondynka pokazuje uda, a ja nagrzany robię z nią cuda. Masuj mnie po czółku, masuj mnie po brzuszku, masuj po plecykach i garbatym nosku. Tak mi dobrze robi takie masowanie, że już nawet nie wiem, co się dalej stanie. Masuj mnie po czółku, masuj mnie po brzuszku, masuj po plecykach i garbatym nosku. Tak mi dobrze robi takie masowanie, że już nawet nie wiem, co się dalej stanie. Każda panienka ma ciałko zgrabne, a na niej piękne stroje jedwabne. Tutaj chłop stary, czy też tam młody, ze mną playboyem staje w zawody. Tu się nie patrzy na puszysty brzuszek, tu pracowity każdy leniuszek. Tutaj nie bolą nigdy korzonki, tu nie to samo co seksu żonki. Masuj mnie po czółku, masuj mnie po brzuszku, masuj po plecykach i garbatym nosku. Tak mi dobrze robi takie masowanie, że już nawet nie wiem, co się dalej stanie. Masuj mnie po czółku, masuj mnie po brzuszku, masuj po plecykach i garbatym nosku. Tak mi dobrze robi takie masowanie, że już nawet nie wiem, co się dalej stanie. Panno Karolino, brzuszek jest wyżej. Karolka, brzuszek jest wyżej, a, albo niech tak pozostanie. Masuj mnie po czółku, masuj mnie po brzuszku, masuj po plecykach i garbatym nosku. Tak mi dobrze robi takie masowanie, że już nawet nie wiem, co się dalej stanie. Władek Rolnik pozdrawia wszystkich swoich fanów.